Witajcie, hej, hej, zapraszam na kolejną kartę dnia na dzień 26 stycznia 2025 i standardowo karty przetasujemy, przełożymy, potasujemy jeszcze raz i zobaczymy, co ciekawego nam dzisiaj wyjdzie. Tak więc karta dnia na dzień 26 stycznia 2025 to będzie karta Rycerz Kielichów. Rycerz Kielichów jest tutaj postacią dworską, reprezentuje żywioł wody oraz aspekt emocji i relacji z innymi ludźmi. Rycerz Kielichów reprezentuje tutaj miłość, dla miłości żyje, o nią walczy i również dla niej potrafi umrzeć. Karta mówi nam o tym, abyśmy docenili dzisiaj ludzi, którzy są obok nas, zastanowili się, czy dobrze okazujemy uczucia i emocje tym, którzy są dla nas bardzo bliscy, jak i również, czy odpowiednio dbamy o najbliższe nam osoby, które są właśnie w naszym otoczeniu. Dziś będzie bardzo dobry dzień, abyśmy powiedzieli najbliższym nam ludziom, jak bardzo są dla nas ważni, ile dla nas znaczą, jak i również pokażmy im nie tylko słowami, ale czynami, że są dla nas ważni i wyjątkowi. Również warto się zastanowić, czy odpowiednio dbamy o samych siebie, czy kochamy samych siebie i czy potrafimy zadbać o miłość do samego siebie poprzez zadbanie właśnie samego siebie też. Tak więc dzisiaj pamiętajcie, okażcie uczucia i miłość tym, którzy są dla nas ważni, okażcie miłość tym, którzy właśnie są dla nas wyjątkowi, ale również zadbajcie o samych siebie, gdyż jeżeli nauczymy się kochać samych siebie, będziemy umieli też kochać tych, którzy są obok nas. Wszystkiego dobrego i do następnych odcinków. Trzymajcie się, na razie.